Idziemy dalej za rozważaniami Pana Boga, który pragnie nam pokazać, co On ma jeszcze dla nas. To wszystko na podstawie tomu trzydziestego, moi drodzy, piątego. Ale zarazem przedstawia nam dramat cywilizacyjny naszej nauki, naszego myślenia. Ludzkość odłączyła mózg od serca, rozum od woli, twierdząc, że świat rządzi się prawami fizyki. Rozum ludzki, marnując się na tworzenie elektroniki, sprawia, że ona niszczy ład naturalny i egzystencję człowieka. Dzieci, dziś zaczynamy się siebie nawzajem bać. Zniszczyliśmy to, co mamy na, najcenniejsze. Rozum. Nie umiemy myśleć, analizować. Zrobiła to elektrotechnika, elektronika. Dopiero macie owoc po domach, po swoich wnukach, dzieciach, patrząc, co one robią. Dzieci, to wszystko niszczy egzystencję człowieka. Ład naturalny, dzieci. Do dziesięciu lat już nikt z młodego pokolenia w Polsce pracy wam nie podejmie. Nie będzie w stanie tego robić. Dziś biją na alarm przedsiębiorcy. Na dwa dni przyjdzie, nic nie mówi, odchodzi. Żadnych obowiązków małżeńskich, rodzinnych, odpowiedzialności za dzieło, za cokolwiek. Odłączyli wam mózg od serca, rozum od woli. No i po prostu jest, ludzie są dzisiaj gorsi niż zwierzęta.
Tworzy się teorię absurdów. O ewolucji Darwin, czysty absurd. Big Bangie, powstanie świata z masy. To, to jeden po drugim. To są teorie absurdu. Przyglądnijmy się bliżej, jak to rozumie Bóg. Człowiek ubliża własnej inteligencji, czyniąc podobne rozważania. Mówiłem przed południem, że bakteria jest twórcą, że rzecz, materia nieożywiona tworzy materię ożywioną, że ziemia jest matką. Tylko chore. Zaprzecza własnej inteligencji, doszukując się początku życia w materii nieożywionej, czytając podobne wywody. Kiedyś do ojca Pio przyszedł na rozmowę i prosił o wsparcie duchową. Jeden z Włochów leczył się. W pewnym momencie mówi ojcu Pio, że jego profesor, do którego chodzi, mówi o nim, o jego stygmatach, rozmyślał dużo o śmierci Pana Jezusa, o krwi, no i to się mu pojawiło. On kazał penitentowi swojemu, idź do pana profesora, powiedz mu, niech przez siedem dni rozmyśla, że jest wołem. Na pewno mu na głowie rogi urosną. Dzieci woły, osły skończone, wytapetowani tytułami naukowymi, wypowiadacie wojnę Bogu i głosicie teorię absurdu. Rano wam mówiłem, na, na pierwszym roku, czy na drugim to było, kosmologia. Trucie o materii nieożywionej, że ona coś stworzyła. O Big Bandzie. Rok. Zarzynał nas świętej pamięci arcybiskup Życiński. Na dogmatyce dzieci żadnej kwestii teologicznej, albo wpisany egzamin, albo przez cały rok e- ewolucji i udowadniano, że ewolucja nie sprzeciwia się teologii katolickiej. Ty jakich matołów my mieli wykładowców? Dzieci, to nie, że to matoły. To nikt nie bronił interesu Kościoła, a mówili, że nie sprzeciwia.
Nasiąknęło to nasze pokolenie taką ideologią absurdu. Teraz rozumiecie, czemu księża nie bronią Kościoła, nie bronią Pana Boga. Dzieci nie są w stanie, rozumiecie? Zatruli ich umysły. Gdyby nie wyjątkowa pobożność mamy, byłbym na tamtej stronie. A gdyby nie orędzia, to ja bym na starość zdziczał w tym wszystkim. No bo rzeczywiście, wszyscy tak mówią, wszyscy tak myślą, więc mają rację. I dziś mi jest dane stanąć przeciwko wszystkiemu i przeciwko wszystkim. To mi przepowiedział Pan Bóg. Walczysz z całym światem. Cały świat z tobą walczy. Czy wiecie, że znowu urząd celny aresztował dzwon nasz w Meksyku? Zapłaciliśmy czterdzieści tysięcy, dwadzieścia trzy dzieci. Dalej go nie dostaniemy. Rozumiecie? Znowu został aresztowany i niewysłany. sto sześćdziesiąt kilo złomu im przeszkadza? Jak myślicie, diabeł nie wie, jaka to jest potęga tego dzwonu? Błogosławieństwo Matki Bożej z Guadalupe, tej, która nawróciła całe państwo Azteków, wszystkich Indian w Ameryce Północnej, znaczy i Środkowej, i Południowej, Północnej też, bo dzieci Meksyk, to co dzisiaj ma, to prawie trzy miliony kilometrów im Amerykanie ukradli w dziewiętnastym wieku. Wiecie, jaki był Meksyk pod Kanadę? I połowę U S A dzisiaj to było amerykańskie. I, znaczy meks- meksykańskie. Stłukli, a później znowu układy, znowu im ukradli. Stan ludzkości jest nieodzownie złączony z jej rozwojem duchowym. Tymczasem ludzkość odłączyła mózg od serca, rozum od woli. Dzieci, nie ma żadnego życia duchowego. Czy wy to rozumiecie? Żadnej formacji, żadnego prowadzenia. To wszystko wiara i obowiązki wypływające z niej i zobowiązania wobec Boga są tak ciężkie dla współczesnej cywilizacji, że oni masowo odpuszcza, opuszczają Kościół. Oni chcą być wolni. Włączy rozrywkę, tanio, jest szczęśliwy. Popije, pobierze narkotyków, pograndzi, poro, porozpuszcza się i dzieci mówi, że jest szczęśliwy.
Pytam się was, dlaczego psychiatryki w Polsce są zapełnione dziećmi jedenasto-, dwunasto-, trzynastoletnimi, które chcą popełniać samobójstwa? Pytam się was, rodzice, no byliście mędrkami, co się dzieje z waszymi dziećmi? Coś... Mówicie, że wszystko wiecie. Tu wśród was jest jedna pani, która pracuje z takimi dziećmi. Musi tak się zachowywać, jak chce dziecko. Jak coś innego nie, narusza prawa i ma problem z policją i z prokuratorem od razu. Jaka, jaka formacja? Dzieci, jakie wychowanie? To nawet nie jest chlewnia, bo w chlewni zwierzęciu przyłożysz i rykniesz, ustawisz. A tu nie ma nic, to, to nawet nie jest chlewnia. Co myśmy zrobili, pozba- pozbawiając młode pokolenie rozwoju życia duchowego. Pan Bóg mówi dalej. Odłączyła mózg od serca ludzkość, rozum od woli i orzekła, że świat rządzi się sam prawami fizyki i ponad wszystkim panuje porządek. Wymyślili wam teraz ekologię, łupią równo. Biją kasę z powietrza nieprawdopodobną. Teraz będą bili wodę z wody, z prądu. Te i wam wszystkim mówią, nie możecie palić drzewem, bo niszczy środowisko. To nie jest to chore? Czy wy macie otwarty rozum? Zrobili tysiące prób nuklearnych, zniszczyli całą przestrzeń świata i wszyscy mówią, że to były badania naukowe. Uruchomili procesy, które są nieodwracalne, tego nikt wam nie mówi. Francuzi mieli odwagę, ogłosili, że Sekwana płynąca przez Paryż, Paryż jest rzeką antykoncepcyjną. No bo ryby, które tam są, nie rozmnażają się. Nie ma młodych. To wiecie, skąd to się wzięło? Przyjały anioły z nieba, popiły, no i porozlewały pigułki. No bo jak inaczej? Absurd za absurdem, mówi Pan. Ogłaszany, uznany, nauczany. Kupiłem, kupiono mi duży atlas, moi drodzy, świata, bo lubię sobie gmyrać po geografii, popatrzeć tutaj. Dzieci, pierwsze strony wszystkie są o, o początku człowieka, te od małpy. Nieprawdopodobne.
Jak powie pan Andrzejkowi, ty gorylu, to będzie mnie sądził. Pani powie, ty małpo, ale przecież on małpo, przecież każą, każą to dzieciom się uczyć, te. Jak powie, że twoją ciotką jest małpa, jak powiedziałem, że człowiek jest zwierzęciem, to mnie sądzili. Te, to małpa jest człowiekiem? I o tego nie wiedział. Tego mnie nie uczyli jeszcze. I ci absurd za absurdem. Ogłoszony, uznany i nauczany. Tymczasem rozum ludzki marnuje swój potencjał na tworzenie elektroniki, która w swych dziełach niszczy naturalny ład i egzystencję człowieka. Kilkanaście lat temu jestem w Międzygorie nad morzem, poszliśmy na obiad, przyszedł młody ojciec, od razu widać, że pracuje w Niemczech, dwójka dzieci, dziesięć, dwanaście lat, brat z siostrzyczką siedzą koło taty i jedzą. Tata próbuje do nich gadać, a oni cały czas komórka, rozumiecie? <laughs> Nieprawdopodobne dzieci. Siedzimy godzinę, ojciec nie był w stanie nawiązać kontaktu z nimi. Chyba otrzymał przywilej spotkania z dziećmi na trzy godziny, kapujecie? No i jego dzieci jedzą i komórka co chwilę. Ha! Ha! A tata siedzi obok. No to macie dzieci zdrowe relacje. Teraz rozumiecie, czemu się popitoliło w systemie ludzi i chcą dowody dla psów, <laughs> dowody dla kotów, cmentarze dla kotów, kliniki dla kotów i prawa obywatelskie dla kotów. Pochodzenie ludzkości, jej godność, przeznaczenie, czas istnienia, złożoność natury ludzkiej jako podstawowe zagadnienia dotyczące człowieka pozostają dziedziną prastarą, jaką nie parają się współczesni ucze- ucze- uczeni, zadawając się teoriami absurdu. Dzieci, tego mnie nie uczono w seminarium. Pochodzeniu ludzkości. Wmawiano mi, że od małpy, a świat od Big Bangu, o jej godności, przeznaczeniu, o czasie istnienia i złożoności natury ludzkiej jako podstawowego zagadnienia dotyczącego człowieka. A już gdzie o wieczności, a gdzie o śmierci ci żadnych takich wykładów nie było. O sądzie. Dzieci, nic!
I później idzie taki kleryczyna, z którego zrobią księdza. Kapujecie? To jest Janosik, który wyżyna wszystko wokoło. On patrzy na Kościół jako przedsiębiorstwo, przedsiębiorstwo, a nie misterium. Nie jak coś odwiecznego, ale ma się dostosować do potrzeby chwili. Katolicy poprzez Kościół mają pełnię mądrości, mocy do osiągnięcia szczęścia wieczności. Dziś ani pięć procent ludzkości nie myśli o wieczności. Czy rozumiecie? Nikt nie patrzy, co będzie w godzinie śmierci. To zniknęło. Kapłani mają zakazane mówić o śmierci, o wieczności, o piekle, o karze, o diable. Jak tylko ruszy, od razu media atakują i donosy do kurii. Wiecie, jakie są mechanizmy uruchomione, żeby uśmiercić życiodajny Kościół? Czy teraz rozumiecie, dlaczego Pan Bóg stworzył mi takie warunki socjotechniczne, polityczno-gospodarcze, żeby był na uboczu, będąc w Kościele, a mógł o tym całemu światu mówić? Na większości pogrzebów waszych powinno być kazanie urzędowe. Żyłeś jak pies, umarłeś jak pies, zdechłeś jak pies, bo to jest bliżej zwierzęciu i chowamy cię jak psa. Amen. Takie kazanie powiedział w czterdziestym szóstym roku polski kapłan, kiedy partyzanci uszczelili ubeka, a że jeszcze wszyscy byli wierzęci, więc księdza zmusili do, do pogrzebu, to w aktach znalazłem, miał proces ksiądz. Jeszcze mu kazali kazanie powiedzieć. No to pod karabinami wykonał to. Przynajmniej się wyżył na kazaniu, nad trumną. Żyłeś jak pies, zdechłeś jak pies, chowamy cię jak psa. Było kazanie? Gdzie było? Katolicy znają prawdę, co czyni ich najmądrzejszymi istotami na ziemi. Pełnia prawdy, mądrości, mocy jest obecna w ofierze mszy świętej, którą otrzymała ziemia.
Przedstawiając realia świata, Pan Bóg przy tej beznadziei mówi ludziom, mówi katolikom, których już jest, dzieci, niewiele, że macie ratunek, macie pełnię prawdy, pełnię mądrości i pełnię mocy w ofierze mszy świętej. A oni zwołują kongresy i sprytnie was przekonywują, że wielu i wszyscy to to samo. To co ich tak boli? Co ich boli jeden wyraz konsekracji? Bóg jasno powiedział, usunął, nie ma ofiary. Przetestowali wszystkie systemy. Nabożeństwa baby odprawiają, wszystko przetestowane, jesteście przygotowani, abyście weszli. Synodalność, wybrane kościoły w Polsce na liturgiczną profanację, czyli prostytucję, dom publiczny. Brakuje na tych ich trybunach przed ołtarzami tylko rurki gołej baby i mają pełnię wszystkiego. Pan to tak wyjaśnia. Ty jednak jako katolik znasz prawdę, co czyni cię najmądrzejszą istotą na ziemi, pod, jedny, pod jednym jednak warunkiem, że czynisz pożytek z tej wiedzy dla własnej duszy. Wczasy, opalamy się, wyjazdy, masaże, studia. To ja dla moich najgorliwszych, co mam resztkę, parę tysięcy ludzi, ogłaszam rekolekcje. Dla zakonu mariańskiego, co obowiązek, co trzy lata, powinno być dzieci pięćset. Wrzeszcze od trzech miesięcy, raptem się trzydziestu zgłosiło. A może zrobimy sobie wyjazd, będziemy tyłki opalali nad Chorwacją? Dzieci tam jest plus dwadzieścia sześć już. Wyjątkowo, opalimy się, będzie nas woda polewała. To smakuje wszystkim. A jak trzeba opalić duszę, nie ma chętnych. Nie ma wśród reszty, którą prowadzę. Ja to mówię do moich. Człowiek jest istotą najmądrzejszą, jednak pod jednym warunkiem, że czyni pożytek z tej wiedzy dla własnej duszy. Inaczej jesteście, jesteś głupcem przewyższających tamtych. To mówi Bóg do was, tej reszty.
Dzieci, próbuję uruchomić system, abyśmy żyli w Bogu. Niestety, jeśli tego nie chcecie robić, Pan Bóg ci mówi, jesteś głupcem, który przewyższa tamtych, którzy głoszą teorię absurdu. Mówią, ziemia matką, bakteria początkiem życia, materia nieożywiona ożywiła się. Ja dziś pokazywałem, weźcie dwa krzesła do ręki, no i dotknijcie, powiedzcie, chcę mieć Mustanga. No powinno cię krzesło posłuchać i połączyły się dwie materie nieożywione. Dziś ale nic nie wychodzi. Znasz bowiem całą prawdę o swoim pochodzeniu, o istocie przeznaczeniu. To wszystko usłyszeliśmy, dzieci, w orędziach. Jeśli kleryk pojmie te kilkadziesiąt tomów w ciągu sześciu lat, to nie ma lepszej, nie ma lepszego materiału dydaktycznego dla zrozumienia istoty. Musi mieć tylko podłoże historyczne danego dogmatu, jak to mówili święci, jak to mówili ojcowie Kościoła. Ale na chłopski rozum, na najprostszy, macie wszystko tu wylane. Tu macie pokazaną prawdę o swoim pochodzeniu. Dzieci, ja nie wiedziałem, jako ksiądz, że moja dusza była w Bogu, zanim ja się począłem. Czy pan Paweł to rozumie? Ona była od początku. Kto nam mówił o swoim pochodzeniu? Bóg nas umieścił w tym czasie dla swojego planu. Twoje pojawienie się wynika z Jego woli. Sam więc podejmujesz świadomą decyzję o własnej wiecznej przyszłości, uwielbiając Boga i Jego dzieła poprzez ofiarę mszy świętej lub nie. Dalej Bóg powie bardzo, dzieci, ostro. Kto nie korzysta z mszy świętej, niech nie myśli o niebie po swojej śmierci. Musi mieć świadomość, że jak masz w trumnie kogoś z rodziny, a nie chodzi do kościoła, dziecko drogie ogień. To, co truje ksiądz na ambonie, on krzyknij, księże, nic nie mów, on nie chodził na mszę świętą. Księże, nic nie mów. Lepiej weź do ręki różaniec i zacznijmy się za niego modlić, żeby się zdążył na sądzie nawrócić.
Bo Bóg czeka co najwyżej trzydzieści dni. To katolicy bowiem poprzez Kościół otrzymali pełnię mądrości i pełnię mocy do osiągnięcia pełni szczęścia wieczności. Pełnia ta obecna jest w ofierze mszy świętej. Co się z wami stało, Polacy? Całymi chmarami nie chodzicie na ofiarę mszy świętej. Dzieci, Polska dziś, wiecie jak wygląda? Jakbyście mieli mapę, to są powyrwane kawałki, gdzie jest śmierć. Całe połacie naszych członków rodzin, dzieci, wnuków, braci nie chodzi na ofiarę mszy świętej. Rozumiecie? A pełnia szczęścia jest obecna w ofierze mszy świętej, skarbnicy wszelkich łask, które otrzymała ziemia. Nie czerpać z tego bogactwa znaczy tyle samo dla duszy, co wstrzymanie się od jedzenia pośród uczty weselnej człowieka przymierającego głodem. Jeśli ów człowiek umrze, umrze z powodu własnej głupoty. Wystarczyło mu bowiem sięgnąć po pokarm i jeść. Ilu potępieńców odprowadzacie w trumnach do kościoła, czy idąc na pogańskie uroczystości grzebania. Jak trzeba być szalonym, żeby chcieć spalić ciało. Wyczytałem ostatnio, każdy mason się spala. Wiecie czemu? By, po, by pokazać publicznie, że nie ma życia wiecznego. Dzieci, co wy robicie? Co wam księża mówiąc, bo księża w Polsce zachęcają do urn, spalania, rozumiecie? Księża. To jakim prawem on jest księ- księdzem? Przecież to jest demon. No bo on życzy parafianowi śmierci wiecznej, bo jak się spalisz, publicznie mówisz, wybrałem piekło. Czy to rozumiecie? Zakazałem wam chodzić na pogrzeby z urnami. Jak możesz iść na modlitwę potępieńca?
Umieracie na wieczność z powodu własnej głupoty. Wystarczyło bowiem iść po, po, pokarm, chodzić po pokarm na ofierze mszy świętej i go jeść. Dzieci, a oni dzisiaj w Kościele Polskim robią wszystko, żeby tego pokarmu nie było. Tego już na Zachodzie nie ma, rozumiecie? Teraz pan Paweł rozumie, kiedy byłeś tak wzruszony, jak ci pokazałem religię, znaczy drogę krzyżową przed Najświętszym Sakramentem. Księże, ale tu pisze, znikną z powierzchni ziemi kapłani. Panie Pawełku, oni muszą zniknąć, rozumiesz pan? Oni muszą zniknąć, bo oni trzy razy więcej zrobią krzywdy ludzkości niż demony. Jeśli nie rozumieją ofiary mszy świętej, nie powinni iść w kapłaństwo. Amen.